Modraszka bytuje przede wszystkim w lasach liściastych i mieszanych, parkach i zadrzewieniach śródpolnych, a także w zieleni miejskiej. Jej piosenka wyraźnie różni się od śpiewów innych sikor tym, że pojedyncza zwrotka jest podzielona na dwie części. Pierwsza z nich to zwykle dwa, zdecydowanie rzadziej jeden lub trzy wysokie gwizdy. Po nich następuje seria kilkunastu dźwięków niższych i wydawanych w szybszym tempie, brzmiących niczym metaliczny trel. W podobny sposób zbudowany jest u tego gatunku głos wyrażający zaniepokojenie. Złożony jest on wprawdzie z sylab trzeszczących, nie zaś z gwizdów, ale każda zwrotka jest wyraźnie podzielona na części, różniące się wysokością i tempem.